Powitać bardzo gorąco serdecznie. Ja jest Nedved i witam was w kolejnym odcinku Dziś zagram w. I to jest D C Universe Online. E, Kolejna gierka free to play. E, <laughs> kolejna gierka ze Steama, tak? E, kolejna gierka online. <laughs> E, tak jakoś się złożyło, że <laughs> wszystkie z, z jednego źródła i na tej samej podstawie. E, dlaczego ta gierka? Dlaczego mi się spodobała? E, po pierwsze swoboda, jaką daje ta gra. Naprawdę swoboda jest tu dosyć spora. Mm, znaczy, o co w ogóle wchodzi w ogóle w tej grze? Em, mamy fabułę na początku. Oczywiście w początku wam nie pokażę, no bo <laughs> to już mam, jak widzicie, dziewiętnasty poziom na tej po-, na tej postaci, na drugiej mam chyba dwudziesty piąty czy któryś. A takie mam dwie postacie. Mm, I o co chodzi w tej grze? E, w tej grze chodzi o to, że możemy stworzyć, e, własnego superbohatera e, z D C. E, D C, czyli Superman, Batman, e, Flash i jeszcze paru tam innych superbohaterów. To jest cała ta paczka właśnie tych, tych kolesi i koleżanek. E, tu już coś słyszę. E, nie wiem, czy, czy wy też to słyszycie. Tak, i swoboda. Tworzycie własnego bohatera, dowolny wygląd, e, dowolną mo-, moc mu dajecie, dowolne, e, poruszanie się. Ja tu w tej chwili mam akrobatykę, czyli wspinanie się, daszowanie, już wam pokazuję daszowanie, to dasz-, daszowanie tak wygląda. Możecie dać mu latanie, możecie mu dać super bieganie, tak jak, e, takie super bieganie jak ma na przykład, e, Flash. E, swoboda świata, świat jest naprawdę przeogromny. E, ja w tej chwili jestem w Metropolis, z tego co pamiętam, w samym Chinatown.
Double, double, toil and trouble. Abracadabra will burst your bubble. Originally a technological con artist from the future, he betrayed his fellow rogues in an effort to gain actual magical powers from the demon Neron.
Dobra, koleś, na razie cicho bądź. Ło, małe ścinki mam niestety, to przez nagrywanie. E, chciałbym wam pokazać miasto, e, tak z większej perspektywy, jak widzicie, jest przeogromne. Także można sobie pobiegać. Otwartość świata jest, no, dosyć spora. No tylko musicie mieć na uwadze to, że na przykład jeśli tworzycie postać i jest zła, to musicie uważać na tych dobrych i odwrotnie. Tak, to też możecie sobie wybrać podczas, y, tworzenia postaci. Jak, jeśli chcecie, w następnym, y, odcinku zagram w. Mogę wam pokazać, y, tworzenie postaci, jeśli oczywiście będzie odpowiednia odpowiedź, y, na ten filmik. Jeżeli nie, no to zajmę się następną gierką. E, Jeszcze wrócę do tworzenia postaci. Właśnie wybieracie jedną z dwóch stron. E, Wybieracie, wybieracie albo bohatera, a czyli typowego, e, dobrego, lub, e, antybohatera, czyli złego.
I w zależności od strony, którą wybierzecie, będziecie mieć różne misje. Co prawda one tam będą się powtarzać. Polecam wam stworzyć postacie na obu nacjach, że tak powiem. Ja sobie tak właśnie zrobiłem, że mam jedną dobrą, jedną złą. Chciałem sobie porównać po prostu, jak to jest. A to już mam jakiegoś kolesia, którego możemy pokonać. E, moją główną bronią są takie miecze do strzelania.
Not so impressive after all.
Tak, wybieracie dwie tak jakby kategorie. Wybieracie moc, czyli ja mam tutaj telekinezę, jak widzicie, pod spodem, pod postacią zaraz. Ja gram na padzie, dlatego wy grając na klawiaturze macie tutaj na przykład, jeśli teraz ruszę myszką, o, to macie jeden, dwa, trzy, czyli pod tymi klawiszami nie numerycznymi, tylko zwykłymi. A jeśli gracie na padzie, to wystarczy przytrzymać jeden z dwóch przycisków L jeden, L, L dwa lub R dwa. Ja tu mam pada jak zwykle z, P, z PlayStation. I to mam moc telekinezy, czyli różne tam e, przenoszenie obiektów, zatrzymywanie ludzi w bańce telekinetycznej lub coś w tym stylu. Bardzo mi się to podoba. A bronią, którą walczę, są właśnie miecze.
Supposed to be freak.
To też jest dowolne praktycznie. E, tylko że jest jeden haczyk jak zwykle w tych grach free to play. Jeśli na, chce, na przykład chcecie mieć wszystkie moce do wybrania, też wam mogę pokazać przy następnym odcinku, jeśli oczywiście będzie odpowiedni odzew na to. E, Nie ma, nie wszystkie moce są odblokowane dla wszystkich. E, Dla premium są tam chyba pięć czy sześć dodatkowych mocy, które są naprawdę fajne. Bo jest na przykład e, moc ziemi, jest e, moc zielonej latarni, czyli tam to chyba była nadzieja, czy coś takiego, nie pamiętam w tej chwili.
Give me everything. What are you supposed to be? Costumed freak?
Nie pamiętam naprawdę. Jest moc e, wściekłości, też to jest e, takie typowa moc pierścienia. Jest ich trochę tam. E, czy są jakieś dodatkowe e, moce przemieszczania się? Raczej nie, z tego co pamiętam. Oczywiście ja i moje fantastyczne moce. E, wygląd postaci też możecie dowolnie zmieniać. Kolorystykę wybieracie na początku, ale później podczas gry też to możecie zrobić. Już to wam pokazuję. Eee, zacznijmy od inwentory. No tak, zdobywacie takie różne przedmioty. Ja tu mam taki totalny syf. Eee, o, tu coś mam do, do zebrania nawet, to to zbiorę od razu. Są, to są parę kategorii przedmiotów. Są e, przedmioty, które wam zmieniają wygląd i to, to jest, to można powiedzieć, że to jest armor po prostu.
Ale głównie patrzcie na statystyki, bo wygląd możecie całkowicie zmienić. Mm, mamy też takie do ulepszenia takie różne rzeczy. Jest to coś takiego i jeszcze tutaj mam jedno takie i jeszcze jedno nawet. To służy do tworzenia przedmiotów lub coś w tym stylu, jeszcze tego do końca nie obczaiłem. Jeszcze mamy takie specjalne telefony, które nas teleportują. Jeszcze takie paczki dla premium. Także no, jeśli ktoś chce zainwestować w premium, proszę bardzo, ja, ja nie chciałem. E, dalej mamy właśnie styl. I tutaj nawet jak pomylicie się podczas tworzenia postaci, możecie tutaj zmienić jej wygląd całkowicie. Możecie zmienić włosy, głowę, tutaj gdzie widzicie mam, mam tego trochę. Także zbierajcie przedmioty i ich używajcie. Zakładajcie je na chwilę chociażby, żeby wam dodało to listy, a później możecie zmienić to całkowicie. Macie też zmianę ko-, ups, nie w tą stronę, przepraszam. Jest też zmiana kolorów, paleta główna zbroi. Mamy trzy podstawowe kolory. Zielony, taki jak ja mam w tej chwili. Drugi podstawowy, czyli żółty sobie wziąłem, taki żeby był dla kontrastu i taki niemalże czarny. Sobie chyba zmienię na taki trochę jaśniejszy ten, bo miał być biały. O, sobie zmienię nawet na biały. Jak widzicie, w tej chwili już sobie zmieniłem, mam biały. Mogę zmienić kolor skóry, oczu. Oczy mam jakieś wyblakłe. <laughs> I mam też taki ten cieniowanie skóry. Dalej co mamy? Mamy tak jakby dziennik zadań. Każde zadanie ma swoją ikonkę z, z lewej strony. Takie podwójne główki, czyli to jest co-op. Zapisujecie się do takiej jakby do listy i czekacie, aż wszyscy dołączą. To jest no, dość znane w takich grach, bo w następnej grze, której będę pokazywał, też to będzie. Mamy też jedną główkę. Ona jest tutaj chyba złota, czyli to jest poboczna, z tego co pamiętam. Tak, tak. Jeszcze są czerwone takie główki, czyli P V P. Idziecie do konkretnej lokalizacji i mierzycie się z przeciwnikami, na przykład z, jeśli stoicie po stronie zła, mierzycie się z przeciwnikami ze strony dobrej i na odwrót. Dalej mamy, co tu mamy? A, mm, o, skills mamy nawet jakieś do rozdania, to zaraz to zrobię. E, tutaj możecie rozdawać punkty doświadczenia. Jest to naprawdę, jest tego naprawdę mnóstwo, nie będę się teraz y, zagłębiał w to. Akrobatyka to sobie dam. Mam dwa punkty, to sobie dodam tutaj. E, jak widzicie, na początku te wszystkie umiejętności kosztują jeden punkt, później te zaawansowane już kosztują nawet po sześć punktów, jest to dosyć drogie.
I od dziewiątego poziomu możecie wybrać dodatkowe poruszanie się. Czyli tak, jeśli macie super bieganie, możecie mieć szybsze, szybsze bieganie, jeszcze szybsze niż macie na przykład. Jeśli macie latanie, to też macie szybsze latanie, a jeśli chodzi o akrobatykę, to jest jeden wyjątek. To też jest trochę szybsze, ale jeśli przytrzymacie skok, to macie taką linkę do wspinania się. To też jest takie bardzo pomocne, na przykład przy wysokich budynkach, naprawdę w pięć sekund jesteście w stanie e, znaleźć się na, na dachu budynku. Mógłbym wam nawet pokazać tutaj. E, Jeszcze wrócę tutaj do skillsów. O, nie w tą stronę. No, dawaj, dawaj. Macie trzy kategorie pierwsze. Macie powersy, czyli yy, tą waszą główną moc, którą sobie wybieracie na początku. Yy, tutaj mamy, jak pokazywałem już, yy, telekinezy już mam. Trochę powykupywane. To są te moce, które możecie dać na pasek. Yy, tu też macie takie dodatkowe moce. To są bardziej takie obrony z tego co widzę. Tutaj mamy iconic. To są takie, to są moce, które są zawsze aktywne. Ej, muszę się napić, bo strasznie dużo gadam. Moce, które są zawsze aktywne, czyli takie pasywne, na przykład szybsze poruszanie, większy damage na parę sekund lub coś w tym stylu. Jeszcze tutaj nie mam nic kupione, jest tego naprawdę dużo. Dobra, zajmiemy się następną kategorią, czyli umiejętności. I mamy tutaj, możemy zainwestować w broń lub akrobatykę, czyli te poruszanie się. A tutaj te poruszanie się to tam daje wam jakieś pięćdziesiąt procent do skoku, pięćdziesiąt procent do poruszania się i takie różne głupoty. Tu mam odblokowane wszystkie bronie, ale na początku znowu powtarzam się z tym, ale przepraszam bardzo. <laughs> A, dobrze, że zauważam. <laughs> Sam, nie muszę, nie musicie mnie poprawiać. Na początku nie macie odblokowanych wszystkich, macie tylko swoją główną broń. I możecie ją w nią inwestować tam chyba od któregoś poziomu, nie pamiętam w tej chwili od którego. Pamiętam, że właśnie z tą prędkością było od dziewiątego, a te, te bronie to chyba też od dziewiątego, co, co pamiętam. No i to chyba było jeśli, na tyle, jeśli chodzi o rozwój postaci. Ja w tej chwili mam trzynaście punktów rozdanych w skillsy i dziewięć punktów w e, moc. Dalej, tutaj mamy taki pucharek, to są takie wyzwania e, kolekcjonerskie lub inne. Nie będę się w to teraz zagłębiał, bo to e, nie opłaca się. E, mamy oczywiście mapę ok- okolicy. Przepraszam bardzo, chciałem oddalić, ale mi się nie udało. <laughs> Tak, sterowanie padem no nie jest zbyt miłe. E, dlatego zamienię na myszkę może. E, w tej chwili jesteśmy na... Co tu się dzieje? Co, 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 co tu się dzieje? Tak jak mówiłem, jesteśmy w Metropolis, jak widzi-, jak widzicie, mapka jest dosyć spora, a jest chyba trzy, trzy, trzy miasta, nie, czy dwa są. Jest Metropolis i Gotham.
Nie, dalej co my tam mamy? Mam taką zakładkę jak On Duty, to jest... E, e, przepraszam za zająkanie się. Wdech, wydech, dobra. On Duty to polega na tym, że jeśli bierzecie misję dla wiel-, wielu osób, możecie tutaj wyznaczyć swoją, że tak powiem, rolę w grupie. Też mogę wam pokazać na następnym odcinku, jeśli oczywiście chcecie. E, dalej mamy, co tu mamy? A, to to jest dla premium, z tego co widzę, bo tu już pisze, że ten. No i mamy standardową opcję. E, jeszcze co do tworzenia postaci wrócę, bo to jest w zasadzie najfajniejsza część tej gry. E, po pierwsze wybieracie swoje moce, później wybieracie swoją broń, czyli tak jak ja tutaj mam te noże. Dalej wybieracie właśnie ten movement, czyli poruszanie się. Nie, poruszanie się. Dalej wybieracie swojego mentora. Macie po stronie dobra do wyboru, tak, Supermana, czyli będziecie tak jakby mieć za, go za mentora. I w zależności od mentora w takim mieście się zespełnicie. Na przykład jeśli weźmiecie na przykład Supermana, zespełnicie się, czyli zrodzicie się tak jakby w Metropolis, tak? Jeśli weźmiecie na przykład dalej jest Batman, no to będziecie w Gotham. Jeśli weźmiecie tam Wonder Woman, bo to jest trzecia osoba, którą możecie wziąć za mentora, to też się zmy-, zrodzicie, że tak powiem, Metropolis. Po stronie zła mamy Lexa Luthora, Jokera i siostrę Wonder Woman. Niestety nie wiem, jak ona się tam nazywa. Jakoś się to w to nie zagłębiałem za bardzo. <laughs> Jak widzicie, teraz biegam po wodzie. Mogę oczywiście się zatrzymać i będę pływał. I tam włączacie ten właśnie bieg i jeśli go macie włączonego, możecie sobie biegać po tym, po wodzie. Jeśli chodzi o tworzenie postaci, to chyba wszystko. Wybieracie właśnie mentora, bieganie, ta, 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 moc. E, no i tam podczas tworzenia, e, w zależności czy macie premium, czy nie macie. No jeśli ktoś chce tam zainwestować paręnaście złotych w premium, no to życzę powodzenia. Będziecie mieć naprawdę fajne, fajne moce do wyboru jeszcze. Hmm, nie pamiętam niestety wszystkich, ale ten, ten właśnie ziemia, prąd też jest jako premium. I to chyba wszystko. Hmm, a jeszcze co do miasta, w całym mieście macie takie znajdźki do, do, znaj-, do znalezienia, <laughs> znajdźki do znalezienia, no wiem, masło maślane.
Ale nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Tak, i za każdą znajdźkę dostajecie coś innego, jakieś tam schematy do odblokowania nowych przedmiotów lub y, po prostu przedmioty same, jakieś ulepszenia możecie też dostać, także ganianie po mieście to może sprawić wam wielką przyjemność lub nie, w zależności <laughs> jaki, jak, jako, jaki sposób przemieszczenia weźmiecie. Tutaj jakaś paczuszka leży, nie mogę jej wziąć, dobra, to jest chyba z misji. Od razu wam polecam, jeżeli będziecie robić misję, przy każdej, no prawie przy każdej misji, czekajcie, wrócę się, żebyście widzieli dokładnie o co, o co mi chodzi. Jak widzicie tutaj na minimapie jest taki koleś z wykrzyknikiem, praktycznie przy każdej misji, praktycznie, prawie, um, przy osiemdziesięciu procentach, przy dziewięćdziesięciu procentach misji jest taki wykrzyknik, to jest misja poboczna do misji, można powiedzieć. Nie zawsze ona jest i nie zawsze jest w tym samym miejscu, no ale warto ją wziąć, gdyż no nabijajcie poziom, bo z czasem naprawdę, no jak mam tą drugą postać, to już mam problemy z tym poziomem. W tej chwili mam tam chyba dwudziesty trzeci któryś poziom, trzeci powiedzmy, a mam misję na dwudziesty piąty poziom, także jestem w tyle z poziomem. Ale to już się, no, scwaniłem, wiadomo, jak to się gra po raz drugi. To już wiedziałem, że trzeba brać te misje poboczne i jestem z, z poziomem do przodu. Tam jeden, dwa poziomy jestem do przodu, także polecam wam bardzo gorąco serdecznie nabijać ten poziom, bo później naprawdę są problemy, trzeba nabijać samemu. Trzeba się wracać po jakieś misje poboczne, a tak to jak robicie od razu na miejscu, to macie to z głowy. O, tu mamy następną znajdźkę. E, ta znajdźka jest taka, że ona jest jednorazowa. E, tylko jedna osoba ją może wziąć. A te inne pozostałe, wszystkie pozostałe, ten znak zapytania jest, wykrzyknik i coś jeszcze chyba. Może możecie wziąć wy, jak i wasi koledzy. Tak, można grać razem. E, tylko pamiętajcie, że jeżeli chcecie grać razem, weźcie tego samego mentora. No nie musicie brać tej samej mocy, ale pamiętajcie, żebyście wzi- wziąć... Ktoś tu mnie atakuje. Jakiś trzeci poziom, tak się przestraszyłem, że ja pierniczę. E, jeśli chcecie grać razem, pamiętajcie o wzię-, wzię-, wzięciu tego samego mentora, bo inaczej się zrespicie w innych miastach i będziecie mieć inne misje.
Initiate field report. There is still hope for this soul. Fractures can be healed.
Dobra, to by było na tyle mm, z okazania tej gry. Nie, nie będę robił jakiejś misji, bo nie chcę wam spoilerować ani fabuły głównej, bo jest taka fabuła główna w tej grze.
E, nie będę o niej mówił, bo nie chcę wam spoilerować. I jest taka poboczna, każda misja ma swoją fabułę, że tak powiem. A spotkacie tutaj przynajróżniejszych bohaterów i antybohaterów, także jeśli <laughs> chcecie z nimi pogadać, to też jest gra dla was. Tak, mnie też się spodobała. Fajnie jest tworzyć tego superbohatera. No i ta otwartość świata i ta wielka ilość misji, to jest to, jest to co najbardziej przemawia za tą grą. Także jeśli, jeżeli chcecie się zagłębić na parę, parę set, paręset godzin grania, to bardzo polecam wam tą grę. Tak zresztą jak e, wszystkie pozostałe w tej serii. Każda jest free to play na razie, tak, ta też. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zasubskrybować i dać łapki w górę. E, <laughs> Ja jest Nedved, a to było D C Universe. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć i na razie.